Jak co roku w czasie wakacji na terenie ośrodka Kaceris trwa koncertowe lato nad Jeziorem Kozienickim.
Na tarasie nad jeziorkiem wieczorkiem w piątki o godzinie dziewiętnastej jest muzyka taka lekka, przyjemna w postaci szant, muzyki jakiejś polskiej, włoskiej, francuskiej, ale lekkiej, która łatwo wpada w ucho i przy której można i słuchać, a nawet i tańczyć.
W przypadku niesprzyjającej pogody koncerty odbywać się będą w świetlicy ośrodka przy amfiteatrze.
Pierwszy raz przy pełnym takielunku trzymam ster i biorę kurs na wiatr. I jest jak przy pierwszym pocałunku, w ustach sól, gorącej wody smak. Oho, ho, przechyły i przechyły, oho, ho, za falą fala pnie. Oho, ho, trzymajcie się dziewczyny, ale wiatr ósemka chyba rwie.
W czasie koncertowego lata zaprezentują się trio Starorzecze, czyli Marcin Jóźwik oraz bracia Marcin i Cezary Bartosiewicz, a także muzyczne małżeństwo, czyli Małgorzata i Kamil Koksa.
Są to nasi wykonawcy tutaj ziemi kozienickiej. Bardzo się cieszymy, że możemy ich zaprezentować także gościom, którzy odwiedzają nasz ośrodek.
Inauguracja koncertowego lata odbyła się w piątek dziewiątego lipca, a że pogoda była deszczowa, koncert zorganizowano w świetlicy. Królowały szanty.
A bosman tylko zapiął płaszcz i zaklął Ergo Forta! Przedziwne czasem sny się ma. Dziesięć w skali Beauforta i my.
Dziesięć w skali Beauforta.
O, dziesięć w skali Beauforta.
Dziesięć w skali Beauforta.
Szczegółowa rozpiska koncertów dostępna jest na plakatach, a także na stronie w w w kropka kaceris kropka p l.